Widzowie, jak oglądacie Ercio albo Julkę Kulkę, to wiecie, że hejter nienawidzi Julki Kulki i zrobił straszną piosenkę, na którą Ercio nagrał reakcję. Ja niestety też będę musiał na nią zareagować. Bo to, co zrobił hejter dla mnie, mi się wydaje, że tak nie można robić. Jestem bardzo zły na niego. Ja lubię Ercio i Julkę Kulkę. Jestem bardzo zły na hejtera. O. Wy chyba też jesteście źli, bo ja bardzo jestem zły. Mi odegrał na nerwach, więc zareagujmy. I na pewno nie dam 10 na 10. Tak jak wszystko inne.
Ona kocha mnie.
Ej, ty, tutaj, ty, patrzcie.
Mamy
Ona kocha mnie.
Patrzcie. Tu się z Ercia taki diabeł zrobił. Widzieliście to?
Mamy vibe.
Ciągle słaby.
Ej, to było ciągle fajny vibe, a nie ciągle słaby vibe. To już dla mnie już, patrzcie, początek odcinka przesada równa się.
Razem przygoda na YouTube.
Ty, czemu przerywam?
Tuby, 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 tuby. To
Ty, to było dosyć słabe. Nie, nie. Czemu to tak przerywało? I on to nagrał, hejter.
jest nasz
Najgorszy czas.
Najgorszy? To był ich najlepszy czas, a nie najgorszy. To był ich najlepszy czas. Nie. To jest mega niefajna przeróbka.
I mimo, że mnie dobrze znasz, to jeszcze mogę cię zaskoczyć.
Co to jest? Tekst jest normalny, ale obraz już nie.
Te uczucia pełne barw.
Nienawidzę cię i wiesz dobrze o tym.
Nienawidzę cię? Nie, to nie może tak być. To nie jest podana forma tej piosenki. To nie powinno być, że nienawidzę cię, tylko że uwielbiam. Kocham cię, bo oni się kochają. No. Więc słaba przeróbka.
Chciałaś bardzo kwiaty, róże i krokusa, a ja jestem Ercio, więc kupiłem ci kaktusa.
Co on zrobił?
Jesteś taka piękna,
On ma jakiś miotacz ognia. To jest bardzo złe. Tam miały być kwiaty, a to miotacz ognia. Ja nie mogę. Jestem zły na hejtera niemiłosiernie.
na tobie moja bluza, a to będzie gigant, także puszczę go na fula.
Co to było?
Tamte inne kasy,
Co to było?
tu na Robuxa.
To było straszne. Ekran się malowuje. Wszystko normalne, ale inny głos.
Jesteś taka, tobie zawsze mogę nawet pasy dać ci do Robloxa.
Ty. Co to było?
Zróbmy na nich trolla, Jula, to musi się udać.
Ty, to przerywa.
Julka,
Co to jest?
ja chcę Julka.
To jest? Nie, nie przesieczony. No nie, co to jest? Nie, nie, nie. To jest za złe.
Kulka.
Dobra. Ej, i teraz to jest normalne i trochę ciemniejsze, widzicie?
Jem ogórka, wręczę ci
Co? A nie krzyczy, ja nie mogę. To było mega niefajne i mega straszne. Ty, i tam w tym rogu stoi hejter, ja nie mogę.
za przekroczenie piękności mała. Na privie mi napisz, chcę w twoim sercu zagościć zaraz.
Co to było?
Wiesz, że jestem szalony, lecz dla ciebie zawsze mam czas.
No. Szkoda, że nie masz dla mnie, ale on to przerobił.
Nie chcę kiedyś innej mieć żony, bo sama
Jesteś głupia.
<gasps> Ja nie mogę. Miejmy nadzieję, że Julka będzie na tą przeróbkę zła, a nie na Ercia. Nie można tak mówić do dziewczyny. Chyba wiecie o tym, widzowie. Nie można mówić, że jest głupia, ona jest fajna, ja ją oglądam.
Mimo że wszystkie owady padają, gdy puścisz bąka, to olewam twoje wady, to, że ciągle jesteś głodna.
Dlaczego to jest zakończyć? Mam dosyć tego. No, nie mogę. To był taki inny głos. Nie, nie mogę.
Shipują nas moi fani, tworzyć.
Co to było? Znowu ten inny głos. To było mega niefajne, mega słabe.
Czuję chemię między nami.
Co? Co to było? To było przyspieszone, widzieliście?
Julka, kulka. Ogórka, Julka, kulka.
Co to było? Nie, to nie fajne. Jeszcze
Ja chcę bulka.
nie. To jest inny głos. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Nie, nie może być prawda. Nie, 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 nie. I dobrze, że Ercio i Julka Kulka nagrali, że nie można tego słuchać. Bardzo dobrze.
Widzowie, na ostatnim odcinku hejter się mocno wkurzył i okazało się, że jest zazdrosny o moją dziewczynę Julkę.
Więc wy sobie to zobaczcie.
Na końcu wysłałem linka do mojej piosenki w jakiejś strasznej wersji, którą sam zrobił.
Muszę pisać.
Zobaczcie, jaka jest w ogóle przerażająca
Nie lubię hejtera za to, co zrobił.
miniaturka. Więc dzisiaj zareagujemy na tą piosenkę i spróbujemy się pogodzić z hejterem, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jeśli jeszcze nie oglądaliście poprzedniego filmu na moim kanale i kanale Julki, to polecam nadrobić, to jest ważne.
Nie.
Ważne jest też, żebyście podbili proszę ten film, no i zostawili w tym momencie suba z dzwonkiem na kanale, żeby właśnie być na bieżąco, co się z nami dzieje, a jest naprawdę ciekawie i dzieje się serio dużo.
Nie. Lubię
Subskrybujcie też kanał Julki Kulki, filmy pojawiają się na naszych kanałach na zmianę, więc link macie do jej kanału w opisie.
Hejtera.
A teraz dobra, Julka, słuchaj, nie siedź na kanapie, bo musimy obejrzeć ten film, co hejter nam wysłał.
I że
Ercio, ja się ogólnie trochę boję, szczerze ci powiem.
to
No jeżeli to jest straszna wersja, no
No to prawda, jest to jakieś dziwne, ale musimy to zrobić, aby musimy się dowiedzieć, o co chodzi hejterowi. W sensie no już wiemy, o co mu chodzi, tylko co przyszykował w tym teledysku.
Przeróbkę, bo jak widzicie, ona jest słaba.
Może będziemy mieli więcej informacji.
No, w sumie to masz rację.
Okej, mamy Ercio Julka straszna wersja i w opisie w ogóle widzisz, co jest Julka? Zawiodłeś mnie.
O kurde.
To jakaś wiadomość do mnie jest. Dobra, no nic, obejrzymy to i zobaczymy, czy w ogóle ten teledysk się czymś różni i w ogóle ta piosenka.
O nie, nie lubię tego. No bo nienawidziłbym tego.
Ej, ekran się gliczuje. Ercio,
Właśnie
No to
widzisz to?
widzę.
prawda. I to jest akurat złe. Kto też tak myśli, niech zostawi lajka i suba pod filmem. Bo na serio to jest niefajne. Bo patrzcie, ja już wolę sobie Wojana pooglądać.
Chcesz zmienić się w Wojana? Teraz możesz to zrobić z nową bluzą Wojan Skin.
Patrzcie, niż taką słabą przeróbkę.
Zmień się w Wojana w prawdziwym życiu. Tą bluzą zaskoczysz swoich znajomych.
Każdy by wolał pewnie Wojana pooglądać.
Ma ona
Więc dlatego, a to jest niefajne. Papa, to do śmieci.
specjalny kwadratowy kaptur.
Albo nie do śmieci i Ercio i Julka Kulka.
Sprawdź na Wojan Shop. Siemano kolano, dziś będziemy zmieniać się za nowe brainroty.
I tak sobie Wojana już wolę oglądać. Więc papa widzowie.